Assalamu alaikum. Wierzyć, że ktokolwiek inny niż Allah subhanahu wa ta'ala może wstawiać się za nami o przebaczenie naszych grzechów lub spełnienie naszych życzeń, to ustanawianie partnerów dla Boga. To jest bałwochwalstwo. Koran głosi, że wszelkie wstawiennictwo należy do Boga i że nie będzie wstawiennictwa w dniu zmartwychwstania. Mit wstawiennictwa jest jedną z najskuteczniejszych sztuczek szatana, aby nabrać miliony ludzi na kult bożków. Miliony muzułmanów wierzą, że Muhammad sallallahu alaihi wasallam będzie wstawiał się za nimi. W konsekwencji ci ludzie ubóstwiają Muhammada. Pojęcie wstawiennictwa jest całkowicie nielogiczne. Na przykład ci, którzy wierzą we wstawiennictwo Muhammada sallallahu alaihi wasallam, twierdzą, że poprosi on Allaha subhanahu wa ta'ala o przebaczenie i wpuszczenie ich do raju. Wyobrażają sobie, jak Muhammad w dniu sądu wybierze kandydatów do swojego wstawiennictwa. Jeśli zapytać tych, którzy wierzą we wstawiennictwo, jak Muhammad rozpozna tych, którzy zasługują na jego wstawiennictwo, odpowiadają: Allah mu powie. Zgodnie z tą koncepcją człowiek uda się do Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, i poprosi o jego wstawiennictwo. A Muhammad zapyta wtedy Allaha, subhanahu wa ta'ala, czy ta osoba zasługuje na jego wstawiennictwo, czy nie. Allah, subhanahu wa ta'ala, poinformuje Muhammada, że dana osoba zasługuje na pójście do raju. Muhammad odwróci się wtedy i powie Bogu, że dana osoba zasługuje na pójście do raju. Bluźnierstwo jest oczywiste. Ci, którzy wierzą we wstawiennictwo, czynią z Boga sekretarza Muhammada. Wstawiennictwo jest całkowicie bezużyteczne. Z Koranu dowiadujemy się, że Abraham, alejhi salam, nie mógł wstawiać się za swoim ojcem. Noe, alejhi salam, nie mógł wstawić się w imieniu swojego syna. Muhammad, sallallahu alejhi wasallam, nie mógł wstawiać się w imieniu swojego wuja ani krewnych. I lękajcie się i starajcie się ustrzec przed dniem, kiedy to każdy będzie szukał sposobu na ocalenie i kiedy żadna dusza nie wykupi innej, ani żadne wstawiennictwo w znaczeniu powszechnym na tym świecie, ale które nie spotyka się z zezwoleniem ani uznaniem Boga, nie zostanie przyjęte od nikogo spośród nich, ani też nie zostanie przyjęta od nich żadna odpłata i nie uzyskają pomocy. I lękajcie się i strzeżcie się dnia, kiedy to każdy będzie szukał sposobu na swe ocalenie i kiedy żadna dusza nie zapłaci za inną i nie będzie przyjęta od nikogo z nich równowartość, ani nie przyda się im na nic żadne wstawiennictwo, tak powszechne w świecie, ale nie aprobowane przez Boga, ani nie znajdą pomocy.
Powiedz, wyłącznie do Boga należy cała władza orędownictwa, bez względu na to, czy On udziela jakiejś istocie pozwolenia na wstawiennictwo u siebie, czy nie. Do Niego jedynie należy panowanie nad niebiosami i ziemią. Potem do Niego zostaniecie sprowadzeni. Koran mówi, że nawet prorocy i aniołowie mogą tylko mieć nadzieję na Boże miłosierdzie. Powiedz, wzywajcie tych aniołów, ludzi i dżiny, o których twierdzicie, że są istotami boskimi poza Nim. Oni nie mają władzy, ażeby odsunąć od was jakiekolwiek nieszczęście, ani też nie są w stanie w żaden sposób zmienić waszej sytuacji. Ci, których oni wzywają, sami szukają sposobu zbliżenia się do swego Pana. Każdy z nich usiłując być bliżej Niego, mając nadzieję na Jego miłosierdzie i lękając się Jego kary. Zaiste, kary Twego Pana należy się lękać i wystrzegać. Jedynie sam Bóg jest naszym orędownikiem. Bóg jest tym, który stworzył niebiosa i ziemię oraz to, co znajduje się pomiędzy nimi, w 6 dni, a następnie umocnił się na tronie najwyższym. Poza nim nie macie żadnego strażnika, do którego moglibyście odnosić ostateczne znaczenie i koniec waszych spraw, ani orędownika, który bez rozkazu Boga spowodowałby cokolwiek pożytecznego dla was. Hadisy także to potwierdzają. Opowiadanie Umm al-Ala. Kiedy Ansarowie ciągnęli losy o to, którzy z emigrantów powinni zamieszkać z którymi z Ansarów, wyszło imię Osmana bin Mazuna. Umm al-Ala dalej powiedziała: Osman został z nami i pielęgnowaliśmy go, gdy zachorował, ale umarł. Okryliśmy go jego szatami, a kiedy apostoł Allaha przyszedł do naszego domu, powiedziałam, zwracając się do zmarłego Osmana: O Abu As-Saib, niech Allah będzie dla ciebie miłosierny. Świadczę, że Allah cię pobłogosławił. Prorok powiedział do mnie: Skąd wiesz, że Allah go pobłogosławił? Odpowiedziałam: Nie wiem, apostole Allaha, niech moi rodzice będą poświęceni tobie. Apostoł Allaha powiedział: Jeśli chodzi o Osmana, na Allaha on umarł i naprawdę życzę mu wszystkiego dobrego, jednak na Allaha, chociaż jestem apostołem Allaha, nie wiem, co się z nim stanie. Szejk Gamal Al-Bana w artykule zatytułowanym Islamska koncepcja Boga i proroka pisze: Islam kładzie nacisk na ludzki charakter proroka, dlatego w islamie nie wolno ani nie uznaje się jakiejkolwiek mediacji. Prorocy są tylko posłańcami Boga, nie mogą przebaczyć nikomu, jeśli popełni grzech lub zwolnić go z kary, na którą zasługuje. Nie mogą również wstawiać się u Boga w czyimkolwiek imieniu, ponieważ islam nie uznaje idei wstawiennictwa jako takiej.